Haniu, gdzie to się klika?
Nie tu, w zieloną słuchawkę.
Zobacz, tam jest babcia i dziadek. Widzisz?
Tu pozdrawia dziadziuś Andrzej z Polski.
Jasiu, pomachaj dziadkom.
Haniu, ja jeszcze trochę zostanę w Londynie. Posłuchaj. Oni w ogóle do niego nie mówią po polsku. Jasiek nic a nic mnie nie rozumie. <laughs> No znam angielski, ale przecież nie o to chodzi. Robiłem już wszystko. Jasiu, tu jest Polska. Jej stolicą jest Warszawa. I wtedy król Jagiełło dostaje to. Litwo, ojczyzno moja. Dwie nagrody Nobla w dziewięć lat. Pięć goli w dziewięć minut. To z dzieła Adama Mickiewicza, naszego wieszcza narodowego. Maria Skłodowska-Curie. Powiedz. Warszawa. Powiedz. Mickiewicz. Skłodowska. Powtórz. Robert Lewandowski!
Daj dziadkowi odpocząć. Zapisz dziecko do polskiej szkoły. Dołącz do akcji Kto ty jesteś?